Siema, ziomki, ziomale, witam xantora na kanale w Skarbowej Przygodzie. Odkryję drugie przejście za kamyczki, tak więc przechodzę do Skarbowej Przygody pięknie. Jestem, fajnie. I tutaj już jest drugie przejście za kamyki do odkrycia. Dobrze, ja tutaj jestem na etapie budowania tej czekoladowej fontanny. Tutaj oczywiście drewno mogę dać, wiadomo, lepiej sobie tutaj wcześniej wykopać te pianki, chociaż w nowym miejscu już też są nowe pianki do wykopywania tutaj. Tak więc tutaj będzie można kopać. Mam dwadzieścia dwa energii. Dodatkowo pojawiła się też tutaj energia do wykorzystania. Na razie jej nie podnoszę sobie, tylko będę wykorzystywał energię i kamyczki zdobyte za tym przejściem. Dobra. No i oczywiście potrzebne jest sześćdziesiąt kamyczków do odblokowania tego przejścia. Ja mam pięćdziesiąt pięć, tak więc wystarczy, że kupię sobie za jednego dukata. Fajnie. Już mam sześćdziesiąt i odblokowuję. Super. Otwarte. I od razu, czekajcie, powiększę sobie trochę, bo tutaj troszkę to jest koniec ekranu i słabo to wygląda. I fajnie będzie zobaczyć, ile kamyczków przybyło, bo mam zero. Tak więc ten. dwadzieścia trzy energii też było, bo tutaj energia też przybywa. I jest dwa kamyczki, tutaj będzie też dwa. Z tego, tak, z tego też będzie dwa. I tutaj jak mam sześć, to z tego będzie chyba sześć, z tego co pamiętam, i będzie dwanaście. Czyli dwanaście, tak? Tak, sześć kamyczków z tego dużego, czyli dwanaście kamyczków odzyskanych, czyli tak jakbym zapłacił czterdzieści osiem kamyczków za otwarcie tego przejścia. No dobra, i sobie teraz pozbieram energię i będzie można troszkę ogarnąć. Dobra, ale to i tak nie wystarczy, nie? To i tak nie jest wystarczająca ilość do... Nie wiem, czy w ogóle za tą energię zbuduję tą fontannę, to się okaże. Zobaczę. No i tak. Nudne, nudna trochę czynność, tak więc nie ma, nie ma co za bardzo tutaj przy tym gadać, tylko po prostu odbierać.
I przybywa. No tutaj z tych, z tych średnich troszkę więcej przybywa tej energii. Tu jeszcze jest duży pakunek z energią, tak więc sobie go odbiorę. Tutaj sporo przybywa, jest siedemdziesiąt trzy i dwadzieścia trzy, czyli pięćdziesiąt energii w takim dużym pakunku. Tu mam czterdzieści trzy i jest pięćdziesiąt trzy, dziesięć energii w takim małym pakunku. Po dziesięć. Hmm. A w średnim pakunku, zaraz zobaczę, bo też nie sprawdzałem, siedemdziesiąt trzy, dziewięćdziesiąt trzy. Aha, czyli pięćdziesiąt energii w wielkim pakunku energii, dwadzieścia, dwadzieścia energii w średnim pakunku energii, w małym, małym pakunku energii dziesięć energii. No tak to wygląda. Czyli wszystko wiadomo. No i pięćset dwadzieścia trzy to wychodziłoby, że pięćset, ale tutaj wychodzi, że mm, pięćset dwadzieścia energii było za drugim przejściem za kamyczki. To pomniejszanie, powiększanie coś tutaj słabo działa. Ja zauważyłem. No i dobra, może troszkę gameplay za to, że mam troszkę energii, ale nie wiem, czy w ogóle cukrowych tych y, zdobędę wystarczająco. Tak, tu jest jedno takie drzewko, jedno takie drzewko, drugi raz to drzewko i troszkę było tego i jeszcze jedno takie drzewko gdzieś tutaj trzeba by pyk, ciach i tu mam cukrowe gwiazdki. Dobrze. I tutaj pianki mogę sobie pozbierać. Ciekawe, czy to wystarczy. Pyk. Jedna pianka. Druga pianka. Trzecia pianka. Czwarta pianka, jeszcze mam sporo energii. Tak, i jest, bo tu mnie powiadamia, że mogę to robić. Czyli pyk, pyk. Pięknie zrobione. Dodatkowo jak zwykle piętnaście energii.
I mam następny etap. Zbuduj most lizaków, czyli ten po prostu. No i tutaj już cukierki i cukrowe gwiazdki. No. A dodatkowo jeszcze po prostu nie odebrałem na ostatnim, na pierwszym filmie i na, na ostatnim też nie odebrałem sobie tutaj postępów, czyli sobie odbiorę to wszystko. Fajno. I zobaczymy, jak daleko już jestem w tych punktach. Tutaj będę miał teraz pierwszą nagrodę. To więc sobie odbiorę. sto energii, pięć kamyczków. Ładnie. Sobie wyjdę, wejdę, żeby było nowe. I odbieram następne. Będzie sto. Będzie sto i nawet dużo do dwieście, powiem. Dobra. Tutaj dwieście energii, pięć kamyczków. Ładnie. Wychodzę, wchodzę i tu mam jeszcze siedemdziesiąt pięć punktów. Tak więc dwieście jest. I tutaj dwieście energii i awatar. Awatar, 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 tak? To jest tutaj awatar króliczka dżentelmena. No dobrze. Sobie pyk, pyk. Jest rzeczywiście awatar króliczka dżentelmena. Nawet pasuje do tej ramki. Bardzo pasuje do tej ramki. Ale oczywiście ja używam awatar z Facebooka mój. Dobrze. No i oczywiście już teraz będę sobie grał. Oczywiście już nie będę przynudzał, po prostu mam rzeczywiście bardzo dużo energii. Tutaj jeszcze z tych paczek jeszcze będę miał więcej, ale no nie wiem. No może ten most jeszcze otworzę, czyli cukiereczki, cukiereczki, cukiereczki. Dobrze. I chciałbym większy jakiś cukiereczek, tylko że tu nie widzę żadnych większych pakunków cukierków. To są same takie małe za trzydzieści cztery, ale one dają w sumie trzy. A ile potrzebuję do mostu? Jeszcze jeden. No to jak wyczyszczę taki, to dostanę dwa, nie? O, tu jeszcze jest, widzę, większy, ale to już mam cukiereczki, fajnie. I drzewko.
Dobra. Tu muszę odebrać tą energię, żeby się dostać do tego drzewka. I pięknie jeden raz, drugi raz drzewko. Tu jeden raz drzewko. Wyczyszczę drugi raz to drzewko, to już będę miał. To się przyda i mogę pójść dalej. Super. Fajnie. I czyżbym widział tutaj prezent? Aha, dziwne, bo nie mogłem przesuwać ekranu, dopóki ten postęp się nie zrobił. Nie, to jest tylko... To jest tylko strzałka, że tu należy iść w tą stronę, tak? To jest strzałka, że tu należy iść. A tu jest... Uuu, tiruta tuta! Kolejne przejście za kamyczki. No to co? Otwieram, nie? To jest drugie i trzecie przejście za kamyczki. Dobrze. I tu już mam dwadzieścia dwa kamyczki, czyli muszę kupić koniecznie dziesięć i otworzyć to za trzydzieści. Pięknie. I mam dwa kamyczki tutaj, czyli muszę, tu będzie dwa, dwa i ładnie, dużo tutaj daję. Dwa, dwa i trzy pakunki po sześć. A więc to przejście powiem, że warto otworzyć, bo płaci się tylko trzydzieści, a dużo się odzyskuje, powiem szczerze mówiąc. No, tylko nie wiem, czy tej energii jest tutaj dużo. Już nie policzę, ile energii odzyskałem tutaj, bo nie popatrzyłem, szczerze mówiąc. I nie będę sobie jej na razie tutaj odbierał. No tak, można by policzyć, że tutaj jest tak. dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, yy, siedemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, sto dziesięć, sto trzydzieści, sto osiemdziesiąt, dwieście trzydzieści, dobrze mówię, i dwieście osiemdziesiąt. dwieście osiemdziesiąt energii w tych paczkach. Policzyłem według paczek. No i fajnie. Tu mam dalszy ciąg, czyli twarde cukierki, pianki. Ciekawe, czy pianek będę mógł sobie zdobywać. No właśnie, wolę sobie poczekać na pianki te zwykłe do zdobywania, chociaż tutaj trochę na pewno można pokopać tych pianek.
Jeszcze na przykład tu mam piankę, tu mam piankę, tu mam piankę oczywiście. Są normalne zasoby pianek. I to przejście, pyk. Tak, pianek już nakopałem. I wystarczy jednego dużego cukierka, kurczę, kopnąć i będzie to przejście odblokowane. Pyk. Dobrze mówię? Tak, czemu mnie nie powiadomiło, że to już jest odblokowane? Powinno wyskoczyć. Dobrze, i tutaj jest stoisko z napojami. Dobrze, a tutaj odblokowałem stoisko, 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 którego nie można... Najpierw usuń więcej przeszkód. Ciekawe, że nie mogę się dostać do tego stoiska? Jak to? Że ja zbudowałem po prostu. Dobra. No i tu tak, stoisko z napojami. Trzeba zbudować, dobrze. No i oczywiście dalszy ciąg będę sobie przechodził zwyczajnie, bo muszę poczekać chyba na te pianki, chociaż w sumie mogę... O, tu jest dużo pianek. Można poczyścić. Potrzebuję siedem, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Zgadza się. No ale tutaj bardzo dużo cukierków, bardzo dużo cukrowych gwiazdek, tak więc no to, to musi, to musi poczekać po prostu. Mm, bo tu energii pójdzie dużo, już mógłbym pozbierać tą energię z tego, ale to po prostu te filmy to są tylko na otwieranie przejść, a nie tak zwany gameplay i tak duży gameplay ja zrobiłem. Tak. I zostawiam to sobie już do ogarnięcia później. Może jeszcze nie wiem, czy zdążę zbudować to przejście. To nie przejście, tylko stoisko z napojami. Nie, tu potrzebuję siedem. Dobrze. I teraz mi się już będzie ładowała pięknie energia. Pozbierać energię też sobie mogę, żeby przejść dalej. Fajnie. O, super. Pyk. Tak, i mogę zbudować to stoisko z napojami. Super. Pięknie. Tu w tym momencie nie można przesuwać ekranu, nic nie można robić. I oczyść... Aha, no te kamienie po prostu. Dobra. Pyk, trzydzieści, dwadzieścia cztery i jeszcze raz za osiemnaście. No to sobie odbiorę dwadzieścia energii.
I proszę bardzo. Pyk. Następny etap. O, znowu mam tutaj więcej energii do podbierania. To już sobie w tej chwili nie będę odbierał, bo najpierw sobie odwiedzę kumpli. Mówię, wiejskie mam nieogarnięte w ogóle, tak więc najpierw sobie chcę odwiedzić kumpli, porobić, porobić, porobić takie rzeczy. I tak, tutaj energię będę miał za półtorej godziny, nieco ponad. Fajnie. Super. I trzeba tylko nakarmić królika. No i wiadomo, cukrowe laski to muszę zrobić w tym budynku. Na, na początku tylko muszę cukierków nakopać, pianek, wiadomo, dwie cukrowe laski zrobić. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Dobrze. Jak na razie mućki nigdzie tutaj nie było. Nie wiem, czy są mućki w ogóle na tej planszy. Czy można tutaj się rozejrzeć? Czy jest tutaj gdzieś mućka? Czy są tutaj w ogóle mućki? Właśnie. Tak ja ich nie widzę za bardzo. Albo są ukryte. Tak się rozejrzałem, to nie widzę. Dobrze. To kochani widzowie, tyle. Filmik i tak długi, szesnastominutowy, jak na filmiki ze skarbowej przygody. Tak więc oczywiście zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału, zostawienia łapeczki. Trzymajcie się, pozdrawiam, pa pa. Tu, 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 tu. Cześć, na razie, trzymajcie się.